I rzeczywiście są studenci, którzy przychodzą, patrzą, aha, ktoś daje C V, a ja nie mam nic. No więc słuchaj kolego, tutaj możesz iść szybciutko sobie C V podrasować. Mogą sobie zrobić zdjęcie, dziewczyny mogą sobie zrobić biznesowy look, bo będzie i stylistka, i makijażystka. Także naprawdę szybciutko C V, przygotować się. Jeżeli czegoś brakuje studentowi, zaproponować szkolenia, zachęcić do udziału w programie mentoringowym.
Wiesław Kaczmar, Nowa Trybuna Opolska. Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku cyklu Akademicka. A Państwa i moim gościem jest pani Aleksandra Jasińska, kierownik Biura Karier Politechniki Opolskiej. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry.
Pani, Pani Olu, jesteście w, tak naprawdę w przededniu dużej imprezy, o której będziemy rozmawiać, czyli kolejnej edycji Akademickich Targów Pracy. No już sama nazwa Pani biura pokazuje, że wiąże się to z pewnym rozwojem, z pewną karierą, ale proszę nam opowiedzieć o tej imprezie, która doczekała już w końcu szesnastej edycji i pewnie doczeka następnych. I
Oby, oby. Walczymy o to, żeby to była naprawdę impreza na wysokim poziomie.
ale jeśli przetrwała szesnaście lat i ma już szesnastą edycję w tym roku, to znaczy, że ten poziom już jakoś tak zaznaczyła chyba mocno.
To jest kawał historii, to trzeba powiedzieć. Kiedy targi, były pierwsze edycje targów, to ja chyba nawet jeszcze byłam studentką i rzeczywiście, tak, pamiętam, i rzeczywiście liczba pracodawców była mniejsza.
A pamięta Pani?
W tej chwili mamy no już wyrobiony, myślę, powiedzmy brand tych naszych, tego naszego wydarzenia, więc mamy ponad siedemdziesiąt firm od kilku lat, a siedemdziesiąt tylko dlatego, że przestrzeń nie pozwala na, na większą liczbę. Firmy są bardzo zainteresowane tym, żeby być z nami, bo wiedzą, że inżynierowie z Politechniki Opolskiej bardzo dobrze uzupełnią ich zespoły. Także co roku mamy rekrutację, która tak naprawdę kończy się już w styczniu. Listę zapełnioną, długą listę rezerwową. Firmy dobrze wiedzą, że muszą się zapisać szybko. Mamy partnerów, którzy są z nami już długie lata, także to też cenimy, że oni do nas wracają. Mamy studentów, którzy kiedyś stali, byli, byli w roli osoby szukającej pracy, a w tej chwili już są na stoiskach, są właścicielami firm i sami rekrutują, także
To są mega ciekawe wątki. Ja tylko wrócę do tych początków, bo tak jak Pani powiedziała, wtedy była Pani jeszcze studentką, czyli przyglądała się Pani temu z innej perspektywy, no ale potem w miarę kolejnych edycji, no już brała Pani czynny udział w ich organizowaniu.
tak.
Proszę powiedzieć, na czym zasadzają się te targi, na czym one generalnie polegają, tak żeby przybliżyć ich ideę.
Mhm. To ma być intensywny czas, gdzie skupiamy się na studencie czy absolwencie i na pracodawcy. My tylko zapewniamy background do tego, żeby te osoby ze sobą się porozumiały. To jest intensywny dzień, kilka godzin, kiedy są wszyscy studenci z nami w jednym miejscu i firmy, które dobrze wiedzą, gdzie przychodzą, czyli wiedzą, jakie kierunki mamy, jakich inżynierów sami potrzebują No i student czy absolwent, mam nadzieję, dobrze przez nas przygotowany, wie dokładnie, z kim porozmawiać, wie, czego potrzebuje. To też jest naszą rolą, żeby studentów z roku na rok coraz bardziej przygotowywać do tego, żeby oni świadomie korzystali z tego wydarzenia.
No i właśnie, na przestrzeni tych lat, kiedy już Pani się temu przygląda od tej strony organizacyjnej, jak to wygląda, jaki jest, jak, jaka jest ta odpowiedź ze strony studentów?
Mhm. Patrzymy na to, czego potrzebuje firma. Firma potrzebuje um, rozmawiać z osobami, które wiedzą, czego chcą, wiedzą, czego oczekują i zebrać um, C V, tak, od jak największej liczby ciekawych kandydatów. Z kolei patrzymy, czego potrzebuje student. On musi mieć taki ogólne, ogólne spojrzenie na to, jak rynek pracy wygląda, zobaczyć, na jakie stanowiska jest największe zapotrzebowanie, więc jeżeli czegoś mu brakuje, to gdzieś tam sobie to zanotować i spróbować się w tym temacie podciągnąć. No i co? No i studenci szukają praktyk, szukają staży, stałej pracy, a czasami zmiany tej pracy, bo no, taką naszą, takim wielkim sukcesem uczelni, ale jednocześnie też trudnością jest to, że większość naszych studentów pracuje.
Mhm. Mhm.
Oczywiście pracują czasem dorywczo, ale bardzo często pracują w swojej branży. Niedawno robiliśmy badanie i takie, takie przekrojowe sprawdzenie tego, jak to wygląda. Więc na pierwszym stopniu mamy ponad pięćdziesiąt procent osób, które pracują.
Z populacji studentów, tak?
Z populacji wszystkich studentów, kiedy pytaliśmy pierwsza praca, kiedy rozpocząłeś?
Mhm.
Więc albo rozpoczął jeszcze przed studiami, bo tam też mieliśmy studentów studiów niestacjonarnych, albo w trakcie studiów.
Mhm.
Na drugim stopniu to już jest trzy czwarte, siedemdziesiąt pięć procent osób, które pracują. A na drugim stopniu, gdzie kończy się to tytułem magister inżynier, dla wszystkich kierunków razem to jest ponad osiemdziesiąt procent.
No ale to chyba dobrze, bo to w tym momencie jest takie piękne łączenie tego, tej nauki na, na uczelni i jeszcze praktyka jest od razu taka stała w zakładzie pracy.
Tak, tylko wyzwanie teraz. Wyzwanie dla pracodawcy, który chciałby takiego inżyniera do siebie pozyskać, ale on już jest u kogoś innego. No więc teraz jak ta firma ma do niego dotrzeć, jak ma do siebie przekonać, więc to też jest między innymi po to są targi pracy, tak.
Mhm. I po to są targi pracy. Między innymi po to, żeby sobie podbierać pracowników.
Nie, nie, tu raczej nie chodzi o to, żeby podbierać. Pierwszym naszym głównym, powiedzmy, odbiorcą zawsze wszystkich działań Biura Karier to jest student, młoda osoba, student czy absolwent. I mimo wszystko, mimo że działamy dla tych dwóch grup, sercem zawsze ze studentami, tak? Więc ja im daję tylko możliwość. Słuchaj, ty nie zawsze musisz pracować całe życie w jednym miejscu. A jeżeli jesteś mechatronikiem, to tak naprawdę w wielu branżach znajdziesz, znajdziesz swoje miejsce.
No i buduj to swoje doświadczenie. To wszystko zależy od osoby. Każdy ma inne zdanie i inne zapotrzebowanie.
Dobrze. Powiedziała Pani, że na pierwszym roku to jest mniej więcej pięćdziesiąt procent osób, które już pracują.
Na pierwszym stopniu.
Na, na pierwszym stopniu.
Na pierwszym stopniu studiów. Mhm.
Okej. No to w takim razie y, załóżmy, że jestem studentem tego y, drugiego, tej drugiej połowy, tych, którzy nie pracują, no i idę na takie targi pracy.
Mhm, mhm.
Co mam, co ja, co ja tam zastanę, co ja tam mogę zyskać, ewentualnie co powinienem mieć ze sobą.
Mhm.
Oprócz tego, że będę się dobrze uśmiechał do potencjalnego pracodawcy.
Ech, no można y, przebiec po prostu sobie po stoiskach, e, skorzystać z dodatkowych atrakcji, które też na tych stoiskach mamy i przeżyć sobie ten dzień na luzie. E, ale no, cały czas przekonujemy do tego, że nie. To jest kilka godzin, gdzie pracodawcy są dla ciebie.
Mhm.
Zerknij na to, czego potrzeba. Bądź przygotowany. W tej chwili robimy, co, praktycznie przez cały rok prowadzimy przygotowania studentów, bo robimy z nimi dokumenty aplikacyjne, ja robię symulacje rozmów, ale teraz przed targami to jest taki mega intensywny czas, kiedy tych konsultacji mamy bardzo dużo, kalendarze mamy wypełnione, bo student ma wiedzieć, po co idzie, z kim się spotka i mieć C V-kę w ręce, żeby coś zostawić, tak, temu pracodawcy, żeby on później po tych targach zadzwonił.
Mhm. No jeśli nie będzie miał ze sobą,
Ech, jeżeli nie będzie miał ze sobą, to na to rozwiązanie również mamy.
będzie mógł zrobić na miejscu? Mhm.
Tak, nasi doradcy zawodowi, mentorzy kariery będą na miejscu i nasz partner Wojewódzki Urząd Pracy też jeszcze e, swoich doradców zawodowych e, pozwolił im nam pomóc, także tu mamy e, szerokie grono osób i rzeczywiście są studenci, którzy przychodzą, patrzą, aha, ktoś daje C V, a ja nie mam nic. No więc słuchaj kolego, tutaj możesz iść szybciutko sobie C V podrasować. Jeżeli chciałbyś zrobić sobie zdjęcie, bo jeszcze nie masz zdjęcia, to będzie profesjonalny fotograf, który zrobi ci zdjęcie biznesowe. I bardzo ważne, <laughs> pamiętajcie, że można to zdjęcie też wykorzystać na LinkedInie i korzystajcie z LinkedIna. To, to taki apel do młodych ludzi. No więc mogą sobie zrobić zdjęcie, dziewczyny mogą sobie zrobić biznesowy look, bo będzie i stylistka, i makijażystka. Także naprawdę szybciutko C V, przygotować się i, i, i od razu, i, i co najważniejsze, uderzamy do tych firm, które nas interesują, tak?
Mhm.
My też studentom robimy mapę, robimy taką informację o tym, jakich pracodawców będą mogli się spodziewać, żeby dany kierunek szedł w tą stronę, no bo no, czasu jest mało tak naprawdę, time is precious, tak?
Mhm. Czyli tak, czyli tak, tak spektralnie, bardzo szeroko jak gdyby podchodzicie do studenta, dając mu tą możliwość zakotwiczenia się w rynku pracy i pokazywania też swojej osoby gdzieś na tym rynku. Kiedy się umawialiśmy na to nasze dzisiejsze spotkanie, pani powiedziała mi, że musi to jakoś dostosować do rozmowy ze studentem z Wrocławia, czyli rozumiem, że wasze targi nie są tylko regionalne, opolskie.
Mhm. Nie, absolutnie. My zapraszamy także osoby, które myślą o swoim rozwoju i szukają pracy, innej pracy, tak? To nie jest tylko takie wydarzenie zamknięte na studentów i absolwentów, nie tylko dla naszej uczelni, ale też dla innych. A to, że ja spotykałam się ze studentem Uniwersytetu Wrocławskiego, tak na boku powiem, że naprawdę fantastyczna rozmowa i świetny, świetny człowiek, to wynika z tego, że jako biura karier w, na wszystkich uczelniach zrzeszonych w Kraspie mamy w tej chwili grę o karierę.
Mhm.
To jest taki tydzień, kiedy każde biuro karier otwiera się na innych, tak?
Mhm.
I
Czyli to też jeszcze współgra z waszymi targami, które będą dopiero za chwilę.
tak, tak, tak. My w tej chwili przygotowujemy naszych studentów do targów i zaproponowałam, że można sobie zrobić symulację rozmowy ze mną, tak? A to też jest spojrzenie innej osoby i, i dla mnie też ciekawe doświadczenie, bo to nie był mechatronik czy automatyk, tak jak zwykle się spotykam, tylko to był ktoś, kto studiuje stosunki międzynarodowe i politologię, więc zupełnie inne spojrzenie.
Mhm.
Bardzo ciekawa naprawdę rozmowa i mam nadzieję, że, że temu studentowi to też coś dało.
Czyli tylko, czyli tylko Poli się zgadza, jeśli chodzi o Politechnikę i politologię.
Przygotowywaliśmy się na staż. <laughs> Tak, tak. I otwarty umysł. To też muszę powiedzieć.
Pani Olu, bardzo ciekawy wątek Pani poruszyła też na początku naszej rozmowy, mianowicie to, że na targach też można spotkać pracodawców, potencjalnych pracodawców, firmy, które są założone przez waszych absolwentów, przez studentów, którzy kiedyś też na tych targach się pojawiali. Jakaś taka ścieżka też istnieje, rozumiem, i ta współpraca zostaje później po latach.
Tak, tak, tak. Tak, oczywiście. Mhm. Ja zawsze staram się wykorzystać ten czas, żeby też pojawić się, spotkać z tymi, z tymi firmami, które do nas przyjeżdżają, odwiedzić stoiska, przywitać się. I bardzo często to są znajome twarze. To jest tak przyjemne, tak miłe, że widzi się, że ktoś wcześniej z nami współpracował, na przykład jako ambasador, i o tym też mogę za chwilkę powiedzieć, jeśli pana to będzie interesować. Pomagał nam.
Już mnie interesuje.
Mamy grupę studentów, którzy nam pomagają, są ambasadorami naszego biura. I powiedzmy dwie dziewczyny, które do nas przyszły, jeszcze tak niepewne, co mogłyby zrobić, pomagały nam w targach, a teraz widzę je na stoisku. A jedna z nich chciałaby rekrutować też jeszcze do innej firmy.
Mhm.
Tak, to jest tylko jeden z przykładów. Mam absolwentów, powiedzmy z firmy z branży I T, których widzę jednocześnie stojących i uśmiechających się na stoisku. No i <laughs> najlepiej wygląda takie stoisko, tak? Kiedy tam jest też specjalista z danej branży, a jeśli on jeszcze powie, słuchaj, skończyłem ten sam kierunek, słuchaj, pamiętam te zajęcia, ta fizyka, no jak tam ci poszło, tak?
Mhm.
Od razu takie, takie połączenie się, się pojawia. I wydaje mi się, że takim firmom się lepiej rekrutuje, bo one tak bardziej ocieplają ten swój wizerunek. No a dla nas wielka przyjemność, że ich spotykamy.
To już jest takie tworzenie takiej społeczności dwa zero, takiej biznesowo-naukowo-technicznej.
Mhm. Tak. Ja teraz policzyłam i jestem naprawdę w bardzo pozytywnym szoku, bo kiedy zaczynaliśmy ten program ambasadorski, to mieliśmy powiedzmy cztery osoby zainteresowane.
No bo cóż my możemy dać? Tak naprawdę doświadczenie. To jest jedyna rzecz, którą zyskuje taki, taki student, nie jedyna, jedna z naprawdę najważniejszych, tak?
Mhm.
Bo buduje sobie naprawdę doświadczenie na przykład w tym, żeby rozmawiać z firmami, żeby wiedzieć, jak ten networking prowadzić, tak?
Mhm.
Tematy organizacyjne z nami przygotowywać. No i na początku mieliśmy powiedzmy trzy cztery osoby, a teraz po kilku latach mamy ponad dwadzieścia osób, naszych ambasadorów, i spośród nich praktycznie dwudziestu się zgłosiło do pomocy przy targach.
Mhm.
Więc to jest naprawdę olbrzymia liczba i wielki z naszej, wielka ulga, że są rzeczy, które możemy oddać tym odpowiedzialnym ludziom, bo oni są bardzo odpowiedzialni, tak? I zainteresowani tym, żeby pomóc. Więc jedni obsługują e, naszych partnerów honorowych, inni zajmują się właśnie współpracą e, z tymi doradcami, żeby gdzieś tam zrobić listę osób, którzy przyjdą do doradców, tak? Inni pilnują cateringu, także tych zadań jest naprawdę bardzo dużo dla ambasadorów i bardzo się cieszę, że oni ten swój czas też oddadzą.
Pani Olu, my rozmawiamy tak naprawdę w przededniu tegorocznej edycji Akademickich Targów Pracy, bo one będą dziewiętnastego marca.
Mhm. Tak.
Natomiast jeszcze jest ten czas od targów do targów i tu chyba już jest Pani rola, czyli Pani biura, które w, w tym momencie też pomaga studentom w wybraniu jakiegoś kierunku swojej kariery, swojego rozwoju.
Mhm, oczywiście. To nie, to nie jest tak, że tylko wiosną działamy, tak? I jest pik, bo mamy targi, a potem radźcie sobie. Wręcz przeciwnie.
Mhm.
W takim, w takiej sytuacji, gdzie naprawdę mechatronik może pracować w wielu firmach i w wielu branżach i też specjalista I T, on może zajmować się cyberbezpieczeństwem, być programistą i bardzo wiele jest takich elementów, które składają się na branżę I T, tak?
Tak.
I ta osoba może poza tym też między tymi stanowiskami skakać, tak?
Mhm.
Powiedzmy zmieniać, zmieniać to, więc budować sobie doświadczenie.
Racja.
I w takim świecie jest bardzo potrzebny doradca zawodowy. Do nas bardzo często przychodzą studenci, którzy mówią, kurczę, ja nie wiem, czy ten kierunek był dobry. Może ja jednak chciałbym coś innego, już się sprawdziłem, podoba mi się no, na przykład kierunek mojego kolegi, tak? I doradca zawodowy to też jest jego rola, żeby wyłapać mocne strony, zaproponować, jeżeli czegoś brakuje studentowi, zaproponować szkolenia, zachęcić do udziału w programie mentoringowym. Także ten rozwój, no my nie możemy się zatrzymać tylko na wiośnie, bo, bo studenci potrzebują wsparcia i rozwoju cały czas.
Świetnie. Pani Olu, a to już jest temat na zupełnie inne spotkanie, tak myślę, o pracy biura karier.
Mogę o tym mówić bardzo długo, jak pan słyszy, tak.
Domyślam się, domyślam się. Za dzisiaj dziękuję i już zapraszam na kolejne spotkanie. Termin, termin ustalimy.
O, oczywiście. Bardzo chętnie przyjmę zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za zaproszenie.
Naszym gościem była pani Aleksandra Jasińska, kierownik Biura Karier Politechniki Opolskiej.